Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Kasia, jestem autorką bloga Trening na bosaka, a także książki Trening w rytmie slow. Jestem instruktorką, zajmuję się formami prozdrowotnymi i dzisiaj chciałam Ci powiedzieć w drugim odcinku na macie przy herbacie. W pierwszym odcinku rozmawialiśmy nieco, a raczej ja sama mówiłam i wyjaśniałam, dlaczego warto jest ćwiczyć na bosaka, dlaczego warto jest chodzić na bosaka i o co w tym wszystkim chodzi, dlaczego właśnie w nazwie treningu na bosaka znalazły się, dlaczego akurat wybrałam taką nazwę, a nie inną. Także o tym rozmawialiśmy. Jeżeli nie oglądałeś, nie oglądałaś tego odcinka, to zapraszam Cię do znalezienia go po prostu tutaj na kanale. Myślę, że nie będzie z tym problemu. A dzisiaj chciałabym trochę poopowiadać o tym, dlaczego siedzenie na podłodze jest takie ważne. I na początku chciałam podkreślić to, że nasze ciało przystosowuje się do tego, co najczęściej robimy. A więc nic dziwnego w tym, że jeżeli siedzimy często, gęsto przez wiele, wiele godzin dziennie, no bo wymaga tego od nas nasza praca zawodowa i dosyć już wcześnie w naszym życiu osobniczym jesteśmy usadzani na krzesełkach właśnie gdzieś tam już w przedszkolu, tak te trzylatki, czterolatki już są przyzwyczajane i wdrażane właśnie do tego takiego systemowego siedzenia właśnie najpierw w przedszkolu, później w szkole. Dzieci, które w szkole nie chcą siedzieć, są uznawane za niegrzeczne, za dzieci sprawiające problemy. A prawda jest taka, że my jako ludzie jesteśmy stworzeni po prostu do ruchu, tak? I to, co dzieci robią naturalnie, czyli znowu tutaj <laughs> odwołuję się do dzieci, i to, co dzieci robią naturalnie, to, że zmieniają pozycję, to, że cały czas chcą być w ruchu, to, że gdzieś tam nie mogą wysiedzieć, cały czas się wiercą, ktoś mi mówi właśnie, że mają owsiki w pupie, to jest dla nas absolutnie naturalne i to, że my siedzimy 10 godzin dziennie, to jest dla nas nienaturalne. I nasze ciało się stopniowo po prostu do tego adaptuje, przyzwyczajamy się do tego, po prostu pewne struktury tracą swoją mobilność, inne struktury muszą za to nadrabiać w naszym ciele, stąd też siedzenie jest często utożsamiane z bólami kręgosłupa, czy to odcinka lędźwiowego, czy też, nie wiem, innych jego odcinków. Ale tak naprawdę to rzutuje na całe nasze ciało, także to siedzenie to nie jest tylko taki problem Związany z siedzeniem samym sobie, tylko ze zmianą, tylko z brakiem zmiany pozycji, z brakiem możliwości zmiany pozycji, właśnie związany z tym, że my po prostu przyjmujemy statycznie pozycję i trwamy w niej przez wiele godzin. Zauważmy, że siedząc właśnie na krześle, czy na kanapie, czy w samochodzie, nasze kolana, biodra i stawy skokowe są zgięte pod kątem 90 stopni. I jeżeli powtarzamy to wielokrotnie każdego dnia, to tak jakbyśmy sobie troszeczkę zakładali takie usztywnienia na ciało, trochę taki gips. I po pewnym czasie nasze ciało się do tego adaptuje i przestaje już pamiętać, jak to jest właśnie schodzić do tych niższych pozycji, jak to jest używać właśnie większych zakresów w stawach. I dlatego też starsze osoby przeważnie mają problemy z siadaniem niżej, czy też właśnie z siadaniem na podłodze. Młode mamy często mówią, że one tego problemu nie mają, no bo właśnie spędzają dużo czasu na podłodze z dzieciakami, ale już na przykład mężczyźni, i to zauważam często w swojej pracy zawodowej, mężczyźni częściej i wcześniej niż kobiety sygnalizują problemy właśnie z mobilnością stawów biodrowych. Nie wiem, być może to jest moja taka obserwacja. Jeżeli ktoś zna statystyki, to niech podeśle, jestem ciekawa. I właśnie z tego względu warto jest siadać na podłodze, warto jest też zmieniać często pozycję. Staram się tutaj trochę te pozycje zmieniać, żeby też w międzyczasie pokazać Ci, jakie pozycje możesz przybierać, jeżeli nie jest Ci wygodnie na samej podłodze i czujesz, że ten kręgosłup się zapada, że gdzieś tam robi się taki banan, że nie możesz, że jest Ci w tej pozycji absolutnie niewygodnie i właśnie nawiązujesz tym swoim siedzeniem do pozycji na krześle czy też na kanapie, to można sobie właśnie wziąć czy to jakąś poduchę, czy cokolwiek, co sprawi, że usiądziesz sobie trochę wyżej i wtedy pojawi się więcej miejsca właśnie w stawach biodrowych i będzie Ci po prostu łatwiej w takiej pozycji wytrwać i usiedzieć. Mi akurat jest wygodnie na podłodze. Wzięłam to tutaj właśnie jako rekwizyt, tak żeby pokazać. Siadanie na podłodze samo w sobie jest fajnym ćwiczeniem, dlatego że potrzebujemy trochę siły właśnie, żeby nie klapnąć tak bezwładnie na podłodze, ale też żeby wstać. Również siedząc na podłodze potrzebujemy siły naszego korpusu, naszego centrum, żeby utrzymać tą spionizowaną sylwetkę, żeby właśnie się nie zapadać, nie przewracać, gdzieś tam właśnie sobie nie kompensować na różne sposoby tego braku siły, który się często objawia właśnie w braku siły i mobilności, który się właśnie objawia często w tej takiej zapadniętej sylwetce. I fajnym też testem takim na sprawność jest wstanie i usiądnięcie na podłodze bez podpierania się. Także możesz sobie to teraz zrobić, możesz spróbować sobie usiąść na podłodze bez podpierania się i zobaczyć, czy rzeczywiście dasz radę.
i dać mi znać w komentarzu. Jestem ciekawa, jak Tobie to wychodzi. Siedząc na podłodze, pracujemy więc nad mobilnością stawów biodrowych. Możemy przybierać tutaj różne pozycje, również taką. Przy okazji sobie tutaj rozciągamy troszeczkę przywodziciel. I nie wiem, czy wiesz, ale w Azji i w wielu krajach rozwijających się, a także w krajach arabskich, nadal siedzi się nisko, nadal siedzi się blisko podłogi. Dzieje się tak ze względów kulturowych. W Europie krzesła pojawiły się, nie wiem dokładnie kiedy, ale wiem, że na początku były one przeznaczone właśnie dla wyższych warstw społecznych, dla osób pełniących ważne stanowiska, czy to właśnie w strukturach kościelnych, czy też później świeckich. No ale jak wiadomo, tutaj kiedy te krzesła się pojawiły i ludzie widzieli, że ten, kto jest ważny, siedzi na krześle, no to wiadomo, że z czasem także taki zwykły obywatel również zapragnął siedzieć na tym krześle. Stąd też najwięcej problemów właśnie z biodrami występuje w białej populacji właśnie w krajach wysoko rozwiniętych. I myślę, że tutaj łatwo jest te dwie rzeczy powiązać, to pojawienie się krzeseł, częste używanie krzeseł i właśnie te problemy pojawiające się w okolicy bioder. Myślę, że tutaj płynie z tego taki fajny morał, że nie zawsze to, co jest pokazywane jako fajne, jako może lepsze albo postrzegane przez nas jako lepsze, rzeczywiście robi nam dobrze i rzeczywiście jest dla nas lepsze, bo jak widzisz, to, że przesiedliśmy się na krzesła, wcale nie przełożyło się pozytywnie na nasze zdrowie i nasze dobre samopoczucie. A powiedziałabym, że wręcz przeciwnie. Dlatego być może to siedzenie na podłodze jest z jednej strony może dla niektórych truizmem, a z drugiej strony czymś nie do końca oczywistym, dlatego że wiele osób reaguje właśnie na to zalecenie siadania na podłodze trochę alergicznie. Nie wiem do końca z czym to jest związane. Szczególnie starsze osoby, które już mają takie bardzo mocno wyrobione te nawyki ruchowe codzienne, no bo to jest nawyk ruchowy, nie oszukujmy się, no to oni niezbyt przychylnie się na to zapatrują w jakiś tam sposób, ale mam nadzieję, że w tym krótkim filmiku i w tym naszym krótkim spotkaniu udało mi się w jakiś sposób chociaż zainteresować Cię tym tematem, być może przekonać Cię właśnie do tego, że warto jest siadać częściej na podłodze i nie ganić swoich dzieci za to, że nie chcą siedzieć spokojnie przy stole, nie chcą, nie wiem, odrabiać spokojnie lekcji, tylko właśnie chcą być cały czas w ruchu i to jest dla nas, tak jak wspominałam, absolutnie naturalne.
To jest dla nas dobre, dlatego że kiedy się nie ruszamy, wiadomo, właśnie ta mobilność zanika, siła zanika i funkcja zanika. Także bardzo Ci dziękuję za dzisiaj, bardzo Ci dziękuję za to wspólne spotkanie na macie przy herbacie. Widzimy się już niebawem. W kolejnym odcinku porozmawiamy sobie z gościem na temat treningu, ćwiczeń po porodzie, też co się zmienia w ciąży, co się zmienia po porodzie, na co warto zwrócić uwagę. I myślę, że to będzie bardzo ciekawy odcinek dla wszystkich dziewczyn, które właśnie są tematyką ciąży, porodu zainteresowane. Być może są w ciąży, być może są już mamami. Jeżeli znasz takie dziewczyny, to też daj im znać, że taki odcinek będzie. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie wciśnij subskrybuj, tak aby nie przegapić żadnych materiałów. Polub ten materiał, udostępnij go, jeśli możesz, i oczywiście daj mi znać, jak Ci się podobało i mam nadzieję, że widzimy się czy to na macie, czy właśnie dasz mi znać, jak idzie Tobie wdrażanie takich nowych nawyków ruchowych. I do zobaczenia wkrótce. Cześć!